Witam Was bardzo serdecznie, moje drogie byki, witam. To jest czytanie tygodniowe na okres od 7 do 13 listopada 2022 roku. Byki, moje drogie, tydzień, no dla Was ciekawy, intensywnie się tutaj zaczyna. We wtorek, słuchajcie, we wtorek 8 listopada będzie miała miejsce pełnia księżyca w Waszym znaku, czyli w znaku byka. Słoneczko będzie w tym czasie stało w znaku wodnym, w znaku skorpiona. I oczywiście też będzie miało miejsce zaćmienie księżyca. Moi drodzy, ta pełnia i to wszystko będzie przede wszystkim takim czasem, kiedy będą się ujawniały różne różnice zdań i różnice pokoleń. Będziemy wyciągali wnioski z jakichś lekcji, to jest raz. Opuszczanie strefy komfortu, moi drodzy, uwalnianie stresu, stawanie taką, słuchajcie, twarzą w twarz z samym sobą i z prawdą właśnie, po to, żeby ten stres też uwolnić, w końcu się pojawi jakaś ulga. Moi drodzy, tutaj jeszcze dodatkowo dołączy się Mars, o którym wcześniej wspominałam na czytaniach miesięcznych, a czytania miesięczne na miesiąc listopad są dostępne w playliście właśnie czytania miesięczne. Ja podlinkuję tutaj tą playlistę, zachęcam Was, żebyście sobie odsłuchali, słuchajcie, te Wasze czytania. Mars i wszystko, co się teraz tutaj, moi drodzy, zadziewa, ten retrogradujący Mars, który ma bardzo istotny wpływ na miesiąc listopad i tutaj na całą tą pełnię i to wszystko, co się będzie w tym tygodniu też działo. Moi drodzy, to są wszystkie energie, które mają nas zachęcić przede wszystkim do opuszczania pewnych sytuacji, które nazywamy strefą komfortu. To jest pójście za przeznaczeniem, za powołaniem, zostawienie pewnych rzeczy, uwolnienie, żeby coś oddaję, żeby coś odzyskać. No właśnie, takie tu są sytuacje. To tylko, moi drodzy, tak króciutko, króciutko na temat tej pełni i tego wszystkiego tutaj mówię. Może jeżeli mi się uda, zrobię po prostu takie, to nie będzie czytanie może z kart, ale to tylko będzie taka wizja z energii, jakie po prostu widzę na ten miesiąc listopad, bo jest bardzo ważny, ale bardzo dużo informacji na temat energii listopada i wydarzeń, słuchajcie, dla Waszego indywidualnego znaku znajdziecie w czytaniu miesięcznym na listopad. Zachęcam. Moje drogie byki, przypomnę również, że jest to czytanie ogólne, ono może, ale nie musi sobie tutaj z Wami rezonować, może sobie zarezonować teraz, zaraz nam, w tym momencie, na początku tygodnia, w środku, pod koniec za dwa, czasami gdzieś za trzy, to jest naturalne prawo energii, takie przesunięcie. Moi drodzy, takie czytanie nie musi też rezonować z osobami, którymi jesteście zainteresowani i proszę, abyście pamiętały, moje drogie byki, że nie podejmujemy żadnych ważnych życiowych decyzji pod wpływem czytań ogólnych, czy to są czytania dla Was, czy dla osób, którymi jesteście zainteresowani. Moi drodzy, Jeżeli macie do podjęcia jakieś ważne życiowe decyzje i potrzebujecie wsparcia, to wtedy warto korzystać z czytań indywidualnych. Jeżeli podobają Wam się moje czytania, to serdecznie zapraszam do kontaktu. Wszystkie informacje, jak się ze mną skontaktować, znajdziecie na dole w opisie każdego filmiku. WhatsApp, Messenger, wszystko tam opisuję. Moi drodzy, również na dole ekranu wyświetla Wam się numer telefonu, pod który też jest podpięta aplikacja WhatsApp. To jest informacja dla osób, które są za granicą i chciałyby się ze mną skontaktować. Moi drodzy, no to co? Wybieramy dla Was karty. Poprosimy teraz karty dla rezonujących ze mną byków, rezonujące ze mną byki na nadchodzący tydzień 7-13 listopad 2022, 7-13 listopad 2022, rezonujące ze mną byki. Ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia, szanse i zagrożenia. Moi drodzy, pod spodem talii macie kartę znowu Wieży Boga. Teraz i Wy też. Słuchajcie, dlaczego powiedziałam znowu? Dlatego, że barany również miały tą kartę pod spodem talii, a mieszałam po i teraz i w trakcie, więc słuchajcie, na pewno jest dobrze wszystko przetasowane. Pewnie po prostu wpływy Marsa. Niesamowicie się tutaj zaznaczają wpływy retrogradującego Marsa, zatem możecie też spojrzeć do czytania dla baranów na ten tydzień. Moi drodzy, zwrócić na to uwagę. No i oczywiście zachęcam do czytań miesięcznych, bo tu w tym momencie to już jest takie mocne wskazanie. Czytaj, byku, czytaj, czytaj, słuchaj. Tak? Patrz, co się dzieje z Marsem, dlaczego ten Mars w tym momencie dla Ciebie taki ważny. On dla wszystkich jest ważny, moi drodzy. Bo to jest właśnie wychodzenie ze strefy komfortu, dlatego że wieża Boga na pewno też pokazuje na takie sytuacje, które stały się już dla nas przeżytkiem, stały się niekomfortowe, jest nam już tam po prostu źle i moi drodzy, pewne działania z zewnątrz, pewne wpływy z zewnątrz bardzo często powodują, że właśnie niekomfortowa, niewygodna dla nas sytuacja się ma szansę skończyć. To tak właśnie wygląda. Poprosimy teraz karty dla rezonujących ze mną byków, rezonujące ze mną byki na okres 7-13 listopada 2022. Szczególnie moje drogie byki, te, które macie tutaj na przykład ascendent w Skorpionie, proszę zwróćcie na to uwagę, ten tydzień będzie dla Was takim tygodniem jazdą bez trzymanki. Ja to nazwałam wcześniej na czytaniu dla baranów swoistego rodzaju astrodramą, bo tu jest taka już mała <laughs> astrodrama, słuchajcie. Dobrze. Ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia, szanse i zagrożenia. A pod spodem talii, moi drodzy, mamy kartę niebywałego szczęścia. No więc właśnie, moi drodzy, działania z zewnątrz i niebywałe szczęście. Dla wielu byków widzę coś, co się nazywa, słuchajcie, otrzeźwieniem. Zimny prysznic, otrzeźwienie dla wielu z Was. Macie tutaj możliwość w tym tygodniu Po pierwsze, uwolnienie się z pewnych sytuacji, które wydawały Wam się, słuchajcie, sytuacją, że chwyciłyście Pana Boga za nogi, a dla innych z Was, moi drodzy, to jest właśnie znalezienie czegoś, otwarcie czegoś, wyciągnięcie lekcji z czegoś, moi drodzy, nagłe olśnienie, taki piorun, słuchajcie, z nieba, tak nagle trzaśnie. Tutaj olśnienie, no właśnie. Słuchajcie, zamyślonego też miały barany, tylko troszeczkę w innym układzie. Może faktycznie tam jakaś też dla Was wzmianka. No barany, słuchajcie, one żywioł ognia, one też są tutaj blisko przy Marsie, więc pewnie tutaj te takie wpływy będą mocne, tak? I jakieś porównania do tego barana też. Moi drodzy, ogólna aura tego tygodnia, karta czwórki buław, moi drodzy, i karta pieniędzy. Kochani, karta czwórki buław zawsze mi pokazuje na taki związek, bym powiedziała, wolny. <laughs> Natomiast karta pieniędzy pokazuje na związki zalegalizowane. Więc tutaj będzie się bardzo dużo działo, moi drodzy, jeżeli chodzi właśnie o tego typu związki u Was. Niektóre byki będą się, słuchajcie, tutaj albo skłaniały ku legalizacji jakiegoś związku wolnego. Moi drodzy, tutaj będzie sprawdzanie i weryfikowanie jakichś podstaw tak naprawdę, w czym ten związek jest, w jaki sposób on powstał, jak to się zadziewało, skąd to się brało. Moi drodzy, czy to faktycznie tak jest, czy to faktycznie ma jakieś podstawy i czy to faktycznie może przejść w taką relację. Dla niektórych z Was widzę też tutaj, słuchajcie, porównywanie jakiegoś związku wolnego, w którym jest radość, ognisko domowe, ciepło, a związku takiego, w którym, moi drodzy, no już może troszeczkę zawiało nudą. Porównywanie tych wszystkich spraw. Ja widzę tutaj, że byki będą się bardzo interesowały w tym tygodniu, słuchajcie, przede wszystkim ogniskiem domowym. I tutaj też jakieś zmiany dookoła waszego domu, dookoła waszej relacji, właśnie dookoła ogniska domowego będą, bo to jest, słuchajcie, najzwyczajniej w świecie ognisko domowe, nic więcej, tak? Moi drodzy, tu widzę jakieś domy, widzę jakieś działki, widzę jakieś mieszkania, być może gromadzenie na to pieniędzy, być może, słuchajcie, jakieś udane transakcje zresztą też widzę. Widzę też świętowanie sukcesu, jeśli właśnie chodzi o jakieś sprawy takie finansowe, bytowe, moi drodzy, też nawet jakieś domykanie pewnych spraw związanych z jakimiś spadkami, z jakimiś takimi, słuchajcie, rodzinnymi, domowymi takimi, słuchajcie, finansami, czymś takim, tak? Taka scheda nawet domowa. Dla niektórych naprawdę, słuchajcie, strzały w dziesiątkę, jeżeli chodzi o sprawy finansowe, zawodowe. Dla niektórych jakieś też otrzeźwienie i zimny prysznic. Moi drodzy, bardzo dużo zmian. Tutaj przede wszystkim w dwóch rejonach widzę pieniądze i relacje, tak? Dla niektórych, słuchajcie, otrzeźwienie, sprawdzenie pewnych rzeczy, sprawdzanie, co to się dzieje, skąd to się bierze i dlaczego, na co, po co.
Kochani moi, i dla niektórych tutaj wręcz taki, no słuchajcie, coś z jasnego nieba mi tutaj trafia się, tak? Czyli ja po prostu wychodzę na przykład ze swojej strefy komfortu, jednak decyduję się z kimś coś robić, coś zacząć, czy zacząć pracę, czy zacząć na przykład jakąś relację, tak? Coś tutaj się takiego dzieje, moi drodzy. Zmiany, przemiany, dużo też rzeczy dotyczących jakiegoś budynku, mieszkania, tak jak wcześniej wspomniałam. No i po troszeczkę podobnie trochę to mi wychodzi jak dla baranów na ten tydzień. Moi drodzy, jakie są tutaj szanse w tym tygodniu? Karta piątki buław i karta listu. Słuchajcie, przede wszystkim jest jakiś napięty okres tutaj stosunków międzyludzkich i ja widzę, że tutaj pewnego rodzaju napięcie w stosunkach międzyludzkich pozwoli Wam, słuchajcie, uzyskać jakieś informacje, jakieś wiadomości. Czasami taka sytuacja, że gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta. Może tak być, moi drodzy. Historia taka, że właśnie jakieś takie spięcie, jakaś awantura, coś w tym stylu pozwoli Wam naprawdę, słuchajcie, spojrzeć prawdzie w oczy, zobaczyć, z kim lub z czym macie do czynienia. Karta wieży i karta niebywałego szczęścia, tak? Czyli obnażenie też prawdy. I to pozwoli Wam tutaj, moi drodzy, postawić kropkę nad i, jeżeli chodzi o Wasze relacje czy sprawy finansowe, zawodowe. Albo relacja i finanse, wszystko razem się to tutaj może gdzieś, słuchajcie, nagle przeplatać. Moi drodzy, spodziewajcie się również też jakichś listów i wiadomości, które, no właśnie, troszeczkę mogą przynieść jakieś napięcie, ale to dobrze, bo jednak one Wam pozwolą tutaj czymś się zająć, coś może załatwić, mogą to być jakieś starsze sprawy, jakieś, słuchajcie, takie też związane z jakimiś finansami czy z czymś takim. To są stare jakieś sprawy, stare tematy, które, moi drodzy, trzeba po prostu domknąć, trzeba załatwić. Karta wiadomości, karta listu, mówię o tym, że tak się miało stać, tak się miało zadarzyć, moi drodzy, no i musicie się też tym czymś po prostu zająć. Są tu jakieś tematy jeszcze tam niedomknięte, nie zamknięte i trzeba tutaj to wyjaśnić. Moi drodzy, troszkę napięcia, tak jak wcześniej wspomniałam, jakiś napięty okres, takie napięte stosunki międzyludzkie. I tutaj te słuchajcie, wiadomości, tak, no jakaś kłótnia, jakaś awantura, coś takiego, albo wypowiedziane tak czy inaczej słowa, zdania mogą Wam tutaj pomóc coś zobaczyć, coś wyjaśnić. Dla niektórych z Was jest to też koniec, słuchajcie, jakiejś sytuacji, nawet jakaś kłótnia pomoże na przykład tutaj z kimś coś skończyć, wyznaczyć jakieś granice, kochani moi, a generalnie dla reszty z Was widzę w końcu też ukojenie takiej sytuacji związanej właśnie z napiętym okresem międzyludzkim, okres napiętych sytuacji międzyludzkich. Ale moi drodzy, jeszcze jedna ważna rzecz. Ja widzę tutaj też coś na zasadzie jakiejś konkurencji. Jest tutaj jakaś konkurencja. Możecie konkurować o jakiś awans, może konkurujecie właśnie w ogóle o stanowisko pracy, możecie konkurować też o jakąś osobę.
I moi drodzy, tutaj karta listu mówi o tym, że się kończy też ten okres konkurencji, ten napięty okres konkurencji, a więc wyjaśnia się jakaś sprawa, czy dostajecie tą umowę, czy dostajecie ten awans, czy może kupujecie ten dom, czy to mieszkanie, czy jakieś tam jeszcze inne dokumenty, moi drodzy, podpisujecie. Więc kończy się ten okres tych napiętych takich historii, kiedy byliście troszeczkę jak ludzie siedzący na rozżarzonych węglach. Ok, moi drodzy, więc to jest taki moment. Tu będą pewne wydarzenia z zewnątrz, ok, wszystko. Słuchajcie, runie coś, w czym nie powinniście już tak naprawdę dłużej być, albo sytuacje, które nie powinny już dłużej trwać, dla Was też po prostu runą. Moi drodzy, jakie są tutaj zagrożenia w tym tygodniu? Karta ósemki denarów oraz karta zamyślonego. Moi drodzy, przede wszystkim ósemka denarów pokazuje mi na takie historie, które kosztują bardzo dużo wysiłku osobistego. I zagrożeniem tutaj jest to, że podjęliście decyzję, ale nie ma żadnego działania właśnie w historiach, które kosztują Was bardzo dużo wysiłku osobistego. Być może nieodzywanie się do kogoś, albo odzywanie się do kogoś, albo współpraca z kimś takim, albo mieszkanie pod jednym dachem z kimś takim, tak? Moi drodzy, to jest dla Was duży wysiłek osobisty. I ja widzę tutaj po prostu podjęte decyzje, a brak działania. No i to też może spowodować, że w którymś momencie nagle bykowi się może, podobnie jak i baranowi, na poprzednim czytaniu może się troszkę ulać, tak, moi drodzy? I to może być pewnego rodzaju takie zagrożenie. Uważajcie, żeby właśnie jakieś sprawy związane tam z pracą, z tym, że ja muszę zarobić, czy coś takiego i trzymanie się kurczowo pewnych rzeczy typu muszę właśnie, nie przesłoniło Wam prawdy jakiejś sytuacji. Też, moi drodzy, naprawdę może Wam się skończyć cierpliwość co do czegoś, coś, co było dla Was bardzo dużym wysiłkiem osobistym, praca, czy relacja, czy utrzymywanie, słuchajcie, w miarę jakichś poprawnych stosunków z jakąś osobą. Więc tutaj uważajcie, jeżeli zależy Wam na jakichś relacjach, zależy Wam na jakichś stosunkach, zależy Wam na jakichś układach, no to, moi drodzy, powstrzymajcie tutaj czasami swoje wybuchowe reakcje w tym tygodniu, bo coś, co może z jakimś dużym trudem żeście, moi drodzy, budowali, może nieopatrznie przez jakieś wasze tutaj troszeczkę nerwowe działanie runąć, tak? Więc moje drogie byki, spokojnie, spokojnie. Jeśli szczególnie Wam na czymś zależy, to tutaj powstrzymajcie swoje nerwy, lepiej mówcie niż atakujcie, tak? Mówcie, wyjaśniajcie, ale nie działajcie z pozycji atakującego, bo tak może być, moi drodzy. Nie poddawać się proszę jakimś silnym emocjom, jakiejś nagłej euforii i nagłym spadkom emocji związanych właśnie z wysokimi takimi endorfinami. Jakaś euforia była, później opadła i później nagle, słuchajcie, straszne takie jakieś niezadowolenie muchy w nosie, tak? Więc proszę się temu nie poddawać, moi drodzy.
Generalnie jest to tydzień, w którym powinniście ustabilizować swoją pozycję społeczną, rodzinną, finansową, związkową. Powinniście popracować nad jakimiś swoimi podstawami, tak? Czyli interesuje mnie to, żeby coś było postawione na dobrym gruncie. To jest takie najważniejsze. Dobry grunt i podstawy. Pamiętajcie, moje drogie byki, na ten tydzień. Życzę wszystkiego dobrego. Zapraszam na spotkanie w kolejnym już tygodniu. Moi drodzy, i oczywiście polecam czytanie miesięczne dla Was. Znajdziecie je w playliście, którą tutaj podlinkuję. Wszystkiego dobrego, moi drodzy, i do usłyszenia.